Z hiszpańskiego trzecioligowca do FC Barcelony. Fermín López. Chcecie dowiedzieć się o nim czegoś więcej? Zapraszam do oglądania. Fermín López Marín przyszedł na świat 11 maja 2003 roku w El Campillo. Piłka nożna od zawsze była w jego życiu. Odkąd tylko zaczął grać, marzył o byciu profesjonalnym piłkarzem w koszulce Barcelony. Po kilku latach spędzonych w młodzieżowych drużynach takich klubów jak Campillo CF, Recreativo de Huelva, a nawet Real Betis, gdzie poznał swojego przyjaciela i również zawodnika Barcelony, Gaviego, to marzenie miało się spełnić. W 2016 roku 13-letni Fermín dołączył do La Masii. Wydaje się, że stąd jego droga miała prowadzić już prosto do pierwszej drużyny. Nic bardziej mylnego. Na początku rzeczywiście wszystko szło dobrze. Chłopiec piął się po kategoriach wiekowych, a w pewnym momencie zadebiutował nawet w rezerwach klubu. Potem jednak zaczęło się sypać. Stracił pewność siebie, na czym ucierpiała też jego gra. Ostatecznie wysłano go na wypożyczenie do Linares Deportivo, hiszpańskiego trzecioligowca. To jeszcze bardziej go podłamało. Jego najgorszym momentem był mecz przeciwko Cordobie. Fermín chciał pokazać się z dobrej strony. Była to jego szansa. Spotkanie obserwowali skauci. Niestety, powiedzieć, że zagrał źle, to jak nic nie powiedzieć. Nie wychodziło mu kompletnie nic. Wszyscy dookoła zgodzili się, że był to najgorszy mecz w jego karierze. Później jednak coś się zmieniło. Po rozmowie z trenerami, którzy radzili mu, by nie szukać perfekcji, a grać tak, by sprawiało mu to przyjemność, jego pewność siebie wróciła. Powoli stawał się najlepszym zawodnikiem swojej drużyny. Łącznie w tamtym sezonie strzelił 12 goli i zanotował 4 asysty. Chłopak w końcu odnalazł siebie. Jego starania zostały zauważone. Latem 2023 roku Barcelona zdecydowała się powołać go na przedsezonowe spotkania pierwszej drużyny w Stanach Zjednoczonych. To właśnie wtedy dał się pokazać fanom. Piękny gol zza pola karnego przeciwko Realowi Madryt. 27 sierpnia zadebiutował w La Lidze przeciwko Villarrealowi. W swoim pierwszym spotkaniu w pierwszym składzie w Lidze Mistrzów z Szachtarem Donieck udało mu się wpakować piłkę do bramki i został wybrany najlepszym zawodnikiem meczu. Od tego momentu jego znaczenie w piłkarskim świecie rosło. Zagrał na Mistrzostwach Europy w 2024 roku, które Hiszpania ostatecznie wygrała, a następnie poprowadził drużynę La Roja do triumfu na Igrzyskach Olimpijskich. Strzelił 6 goli, 2 w finale, co zapewniło mu tytuł wicelidera klasyfikacji strzelców. Podczas ostatniego okna transferowego jego wartość dla Barcelony znów została zakwestionowana. Kibice chcieli sprzedać go do Chelsea. Ostatecznie ta transakcja nie doszła do skutku. Od początku sezonu Fermín udowadnia, że ta opcja zdecydowanie wyszła klubowi na dobre. Na ten moment na swoim koncie ma już 7 goli i 4 asysty. Oczywiście, po kontuzji nie wygląda już aż tak dobrze. Myślę jednak, że jego powrót do formy jest tylko kwestią czasu. Pokazał już przecież, co potrafi. A potrafi naprawdę dużo.